Hej! Cześć! Hej, jestem Runaway.
Cześć, jestem Hajko. I witamy Was w pierwszym filmiku na naszym kanale i mam słodką świneczkę. Jej! Dobra, włącz.
Tak.
<laughs>
Będą różne szczekaniny i tak dalej. Serdecznie przepraszam, puściłam.
Tak.
No.
Tak. I tak, dobra. To...
Nasz filmik.
Tak, witamy Was w pierwszym filmiku. W pierwszym filmiku na naszym kanale jest to challenge Sokowirówka wymyślony przez nas.
Tak.
I polega on na tym, tak, żeby nie było, prawa autorskie są wymyślone przez nas.
Prawa autorskie.
Chociaż możemy otagować, na koniec otagujemy oczywiście kogoś.
Tak. Dobrze.
I tak, tak, mamy tu dwie szklanki, jej, moją.
Filmik polega na tym. Tak.
I mamy sześć napojów.
Jedna drugiej.
Pokażę wam tak. I piesek, <laughs> tak.
Maksymalnie mogą być 4 miksy z napojów.
Tak. I mamy szalik.
Potem druga ma to wypić.
Tak, ona mi zawiązuje na przykład oczy na początek, ona mi zawiązuje oczy i ja nieświadoma wlewam 4 napoje. Wlewam 4 napoje i ona musi to potem wypić. I jeżeli nie wypije, to jaka kara? Tak, i będzie kara, jeżeli tego nie wypije. No.
Dwa kółka.
Nie.
Wokół ulicy.
Nie.
I dzień trawy. Tak, dobra.
Dobra.
I dzień trawy.
No. Dobra. To która zaczyna?
O Jezu, siłę. Właśnie. Która? Dobra, ty pierwszy zawiązujesz oczy.
Dobra, to czekaj, najpierw, dobra, może najpierw o tak.
Ja ci będę odkręcała napoje, wybierasz które.
Dobra, mam nadzieję, że widzicie szklanki.
Należy do mnie szklanki.
Do twojej, tak?
Tak, bo mi należy. Ja ci zawiążę oczy.
Tak, dobra. To mi zawiąż oczy, mam swoją świnkę, boję się. A, weź mi jakoś w miarę normalnie, żebym wyglądała w miarę normalnie i ja nic nie będę widzieć.
Dałabyś.
Mówię, że nic nie będę widzieć. A,
Dobrze jest?
dobra.
Wybierz teraz napój.
Okej, czekaj. Weź mi pokaż, że jestem na pewno zawiązana.
Na pewno jest.
Tak, jestem. Okej, dobra. Jest dobrze? Mogę zaczynać?
Tak.
Pokazujesz mi, jakie biorę picie, czy nie?
Nie.
Dobra, potem będę im tak jakoś tak pokazywać.
Potem ci powiem, który brałam.
Dobra.
Się boję. Dobra, <laughs> już to odkręcę. Ty wybierasz, ja ci to nalewam.
Dobra, ja odkręcę. Ja odkręcę.
Może lepiej, żeby nie porozlewać.
Tylko szklanka. No właśnie szklanka, żebyś mi wzięła ten.
Dobra.
Mów stop, mów stop.
Mrożone.
Dobra, wystarczy.
Jak mrożone to chyba cola. Bo na lodówce była.
Były dwa napoje mrożone.
To jeszcze była Ice Tea.
Tak.
Dobra, masz. Ale słyszałam pianę, to chyba Ice.
Już. Jeszcze dwa napoje. Tak, nalewam. Już? Już. Jezu, już bo jeszcze jeden. Jest prawie pełna.
Nie wiem co to, ale chyba woda.
Już. Już, już.
Okej, mogę odkręcić? Odwiązać? Czekaj.
Tak.
Odwiązuję.
Leje się. I ja to wszystko mam wypić, Boże.
Tak, wszystko. Wszystko. Sina! Chodź ty do mnie, piesio. Nie. No dajesz.
<laughs>
<laughs> Pij!
Sina chce?
Nie, nie można. No dajesz. Widzieliście, ja je lałam. Jest dobrze.
Nie jest takie złe.
No to pij!
Ale ta woda. <laughs> Właśnie, dodałaś.
To woda to ma. Miałam nadzieję, że dodam Powera, ale chyba nie udało się.
Nie.
Po butelkach też czuć, prawda? To są butelki. No dajesz. <laughs>
<laughs>
Ja tam się boję, co ty mi zrobisz. Sina! Dobra, mamy. Plus nagrywamy laptopem i się zbiera wiatr. Burza będzie.
Wypiłam.
Wszystko, ani kropelki nie ma. Dobra.
O Jezu.
Biorę moją szklankę. Jest szklaneczka. Sina!
Tak.
Jest szklanka pokazana.
Szklanka tak. Ty będziesz się niosła, zawiązuj mi oczy.
Sina won!
Bez oszukiwania.
Sina! Weź tego psa! Chodź tu. Holy shit. Zbiera się na wiatr.
O Jezu.
Zbiera się na burzę.
Nie widzę.
To dobrze.
Ała.
<laughs> Patrz, jak on zaczepia. Dobra, jest chyba okej, to ja ci... Tutaj ci podstawię picia. Po tej stronie masz. No.
Wszystkie?
Wszystkie.
Okej, już?
Oki, i tu macie szklankę. Ja zrobię tak, żebyście widzieli choć trochę. Okej, to mi tu lejesz. To mi tu bierzesz. Dobra. Ja ci podstawię szklankę.
Chyba kola.
Tu masz. No.
<laughs> Czekaj.
Stop. Oki. Jest. Widzicie chyba dobrze chyba. Drugie picie. O ja.
Czekaj, bo ja szklanki ci nie podałam. Dobra, masz. Stop, dobra. Jest okej.
Jeszcze dwa.
No dwa. Hach. Sina! Co to moje picie? Czekaj. Sina! Czekaj, wezmę psa. Czekaj, trzymaj to. Daj. No. Sina, patrz, masz, chodź, tu, patrz.
Dobra, nalewamy już.
Chodź. No dobra. No super! Psiarnia się zbiega! Chuj. Stop.
<laughs> Jeszcze jeden.
Sina.
To było, to było. To chyba było.
Było. Było.
Tu są jeszcze.
<laughs> Nie, nie, tu masz jeszcze dwa. Patrz, tu masz jeszcze dwa.
Gdzie? A.
O nie. I co, wziąłeś prawie to wszystko, co ja miałam.
Albo nie, wezmę ten. To jest chyba Tymbark.
No. O ja. Czy wy to widzicie?
Chlaj.
Okej.
Odwiążę sobie.
Oki.
O Jezus, ślepa jestem. O, ale kolor.
I to już trwa 7 minut, dobra. Patrz. <laughs> Ale pomyśl, że to jest dopiero pierwsza tura.
<laughs> Sina, jak ja z tego się napiję?
No. Dobra, zrobimy jeszcze jedną turę. Dobra.
Tak. Pij to.
Pomachaj, pomachaj, jak to pachnie.
<laughs>
Dobra, raz każe śmierć. Wiesz, że dobre?
O. Mogliśmy jeszcze wziąć kawę.
Mogłaś. Tylko ten power is back psuje wszystko.
Do pełna chlaj. Chlaj to!
Jest takie dobre, że się oblałam. Dobra.
Dobra.
Ostatnia tura. Tak, burza idzie.
Zauważyłam.
A, chyba usłyszałaś. No, moja mama mówiła, że w Warszawie już jest ulewa. Okej, dobra, nie widzę.
Związane. Szklanka. Czekaj, bo ja wziąłem tą murzyńską. <laughs> Już.
Dużo? No.
1/4.
Aha.
<laughs> Teraz sobie liżesz na szklankę.
Co? Sina!
Tu, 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 tu. Już.
Wiem. Sina, won!
Trochę za dużo, ale okej.
Oj, tam nie przesadzaj.
O Jezu. Już. Boże, już się boję tego smaku. Mamy gazowane jak na razie.
Tak?
No.
Utrzymając się sobie tego tak lekko, czekaj. Sina. Nie. Ice tea?
Nie. Tylko nie to.
Tak. Co?
Już. Woda. Ja mam to wypić?
Tak. No dobra, <laughs> już. O, jak siki.
Jak chcesz?
Nie, nie ma. Matko, dobrze, że wzięliśmy ten koc, no dajesz.
To jest dziwne. Się pooblewałam.
Łatek! Czy Shrek?
Tu jest łatek.
No, Łatek! Łatek!
Łatek, chodź, no, pokaż się. Pokaż się widzom.
Shrek, matko. Pokaż się, no mamy pieska.
Chcesz?
Shrek, chodź tu. Gdzie do kwiatków?
Tak, mam 4 psy.
Mamy.
A no tak.
Mamy. Najbliższy tydzień mamy.
Ale niedługo mogę mieć 14.
Tak! Fifi, kiedy się oszczenisz?
Czy co w nocy spałyśmy?
No dobra, dajesz. To wszystko przez nią. Plus ja się garbię, byłabym wyższa, ale się garbię. Teraz ty.
Ble, żygać mi się chce. Hua, hua.
Ale to tak dobrze zrobią, że nie widzę nic, a nic nie będzie widzę.
Nie widziałam nic.
Pewnie zawsze umysł.
Co ty mi robisz? Ała! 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 Ała!
Okej, chyba nic nie widzisz.
Nie no, widzę, wiesz? Dobra, bierz szklankę.
No dobra, sięgaj po picie.
Nie.
Dobra. Wiem.
Łatek!
Mam coś
Szrek! Shrek!
Szklanka. Nalało? Tak. Nalała?
Tak! Łatek! Shrek!
Zula.
Tak! Wiemy! Zaraz do domu idziemy.
Nie zdążycie ucieknąć, bo burza idzie.
Że nie zdążymy uciec, bo burza idzie.
Zamknijcie garaże
No i już idziemy, idziemy.
Nie wiem,
Dobra, wypiję to, co mi nalała.
Tak, jedno picie.
Dobre!
Dobra, nieważne. To było tak. Jedno nalałam. Dobra, nieważne. Koniec filmiku. Pa! Bo burza.
My się pamiętajcie, łapki w górę mile widziane, subskrypcje i oczywiście komentarze.
Sub. Sub. Tak, szalik.
A czekajcie do następnego odcinka.
Mam nadzieję, że się nie możecie doczekać.
Pa! Wyłącz to już.
Czekaj, nie widzę. <laughs>
<laughs>